Helmut Marko nie zgodził się, żeby Max Verstappen pojechał na Nordschleife, na Nürburgringu, bo wiedział, że Max może tam przegiąć. Zaczynamy wokół padoku. Cześć, to Michał Gąsiorowski. No tak, rzeczywiście, Red Bull planuje taki specjalny event na Nordschleife. Pojadą tam Sebastian Vettel oraz Daniel Ricciardo. Sebastian Vettel w swojej Kinky Kylie RB7, Daniel Ricciardo w RB8. No i oczywiście chodzi o to, żeby się pokazać, żeby był fajny event promocyjny, ale oprócz tego przewinął się tam wątek przez chwilę oczywiście pobicia rekordu na Nordschleife 5.19 550. To jest rekord, który ustanowił Timo Bernhard z Porsche w Porsche 919 Hybrid Evo, czyli w zmodyfikowanym trochę samochodzie do wyścigów długodystansowych. No i Daniel Ricciardo i Sebastian Vettel to się oczywiście tam pobawią. Ale kiedy Helmut Marko <laughs> dowiedział się, że Max Verstappen też chciałby tam pojechać, powiedział: nie ma takiej <laughs> możliwości, bo wie, że Max będzie chciał pobić ten rekord i że pojedzie na limicie. Warto wspomnieć, że nie będą jechać na takich specjalnych oponach Pirelli, czyli na tych torowych, tylko na demonstracyjnych, co oczywiście ma wpływ na zachowanie samochodu i zmniejsza szanse na pobicie rekordu. Trzeba pamiętać o tym, że Nordschleife jest piekielnie nierówne, no ale wydaje mi się, że będzie dużo zabawy. Dajcie znać, czy ktoś w ogóle był na Nordschleife. Ja szczerze mówiąc nigdy nie miałem okazji przejechać całej północnej pętli, ale na pewno kiedyś to zrobię. Jeśli lubicie te filmy, jeśli lubicie Wokół Padoku, dajcie suba, jedziemy dalej. Oczywiście zawsze zapraszam do tego, żeby komentować, pytać, dawać sugestie i zwracać uwagę na różne rzeczy. No to jeszcze w sprawie tego Nordschleife przypomniało mi się, jak Toto Wolff opowiadał, że też kiedyś stwierdził, że pojedzie i wtedy Niki Lauda powiedział mu: Toto, na cholerę, po co ci to? Jakby, jakie to ma dla ciebie znaczenie? No ale Toto się uparł, oczywiście cisnął, ile fabryka dała, rozbił samochód i to <laughs> Niki Lauda pokiwał tylko głową i powiedział: no widzisz, słuchaj starszych, mądrzejszych. No i może tak jest też w tym przypadku, że Helmut Marko ma rację i wie, czym to grozi, czym to pachnie i zna też Maxa Verstappena i wie, że Max mógłby tam odrobinę przesadzić. Przy okazji Maxa Verstappena i Red Bulla jeszcze dwie ważne rzeczy. Red Bull w oczekiwaniu na setne zwycięstwo i ma bardzo duże szanse na to. No a oczywiście Max Verstappen w pogoni za zwycięstwami, za rekordem zwycięstw Ayrtona Senny. Ayrton Senna jest piąty w klasyfikacji, 41 zwycięstw, 40 ma Max Verstappen, wcześniej czy później ten rekord pobije, ale przy okazji weekendu w Kanadzie padło oczywiście pytanie do Lewisa Hamiltona, jak on to widzi, czy Max Verstappen pobije jego rekordy, no i Lewis stwierdził, że no szanse na to są dosyć duże tak naprawdę, patrząc na to, po pierwsze wszystkie rekordy są do pobicia, no, na razie ten 7 mistrzowskich tytułów jest nie do pobicia, Michaela Schumachera, 7 ma Lewis Hamilton, 8 na razie się nie zanosi.
No ale wszystkie rekordy są gdzieś tam kiedyś do pobicia i to jest prawda. Jest więcej wyścigów zdecydowanie, więc jeśli ktoś ma dobry samochód, a Max ma taki samochód i nie waha się go użyć, to szanse na to, żeby pobić rekord oczywiście rosną. A czy pobije, to się okaże. Lewis Hamilton twierdzi, że zrobi wszystko, żeby spowolnić Maxa w tej pogoni za kolejnymi rekordami. Sam przypominał, jak wyrównał rekord pole positions Ayrtona Senny i dostał kask od rodziny Senny. To był wzruszający moment i zapamiętał go na bardzo długo. W Kanadzie właśnie to się wydarzyło. O podłodze Red Bulla wypowiedział się Toto Wolff i zgodnie z tym, co zapowiedział, inżynierowie przeanalizowali podłogę Red Bulla i powiedzieli: okej, to wygląda ładnie, ale jeśli jest szybka i się sprawdza, to super, ale to nie jest coś takiego, na co nasi inżynierowie zrobiliby wielkie oczy i powiedzieli: wow, niemożliwe, to jest w ogóle... Nie, to tak nie uważa. Są patenty, którym się przyjrzą i być może coś z tego wykorzystają, ale to nie jest tak, że ta podłoga rozbiła im konstruktorskie mózgi od środka. Nic z tych rzeczy. No to tak jeszcze wracając do tego wątku. Kontrakt Lewisa Hamiltona na razie nie podpisany. Lewis Hamilton przyznał, że tak, widzieli się z Toto Wolffem, Toto Wolff powiedział, że tak, rozmawiają, nic specjalnego, tak jak zawsze, ale sprawa nieco się przeciąga. No i wydawało się, że to jest już właściwie formalność, żeby ten kontrakt został podpisany, a podpisany nie został. Ciekawe, o co chodzi. Mają oczywiście czas, mają do siebie dużo zaufania, ale no po prostu jestem ciekawy, co jest gdzieś tam kością niezgody, czy co jest punktem spornym, czy to są zarobki, czy to jest coś innego. Na jedną ważną rzecz warto zwrócić uwagę i zwraca na to uwagę i Mika Hakkinen, i Marcin Budkowski w studiu Viaplay <clears throat> również zwracał na to uwagę, że pozycja negocjacyjna Lewisa Hamiltona odrobinę osłabła. Oczywiście wiadomo, jest siedmiokrotnym mistrzem świata, oczywiście wiadomo, jest liderem Mercedesa, ale do Mercedesa dołączył George Russell. I George Russell jest piekielnie dobrym, utalentowanym, szybkim, konsekwentnym, inteligentnym kierowcą. I w związku z tym nie ma już takiej sytuacji, że jak zabraknie Lewisa, to nastanie pustka, bo oni sobie poradzą z George'em Russellem i wszyscy to wiedzą. I w Mercedesie, i Lewis Hamilton też wie, no ale mam wrażenie, że oczywiście ego kierowcy zawsze też jest ważne i to dotyczy każdego kierowcy w stawce Formuły 1, więc nie chce tam pewnie za bardzo zejść ze swoich oczekiwań tych kontraktowych Lewis Hamilton. Nie wiem, nie wiem, może macie jakieś <laughs> przecieki, jeśli cokolwiek wiecie, to dajcie znać na ten temat. No to w takim razie przeskakujemy z Mercedesa do Ferrari, a w Ferrari Charles Leclerc się bardzo martwi, dlatego że nie ma zielonego pojęcia, co się działo z jego samochodem podczas weekendu w Hiszpanii. Jak pamiętacie, miał piekielne problemy w kwalifikacjach, niestabilność tylnej osi, odbudowany właściwie tył samochodu. Niewiele to pomogło.
I nie rozwiązali tego problemu. To znaczy mieli na to czas, przeanalizowali wszystko i nie wiedzą, skąd wziął się ten problem. I to jest coś, co martwi Charlesa Leclerca i myślę, że całe Ferrari też martwi. No i jeszcze druga rzecz, okej, nie powiodło się w kwalifikacjach, ale w wyścigu samochód też był wolny i to nie tylko Charlesa Leclerca, ale Carlosa Sainza również. I to jest coś, co bardzo martwi Charlesa Leclerca i myślę, że całe Ferrari, ciekawe, czy znajdziemy jakąś odpowiedź na to przy okazji weekendu w Kanadzie. A w Kanadzie przebudowano nieco pierwszy zakręt, inaczej ustawiono barierki. Będzie trochę trudniej dla kierowców w tym sensie, że jeśli tam wyjadą za szeroko, to będą mieli utrudnione zadanie w powrocie w T2. No i to oczywiście wpłynie też na całą rywalizację. Warto zwrócić na to uwagę. Na co jeszcze w Kanadzie warto zwrócić uwagę? Po pierwsze było zagrożenie tym, że z powodu pożarów lasów w Kanadzie, no gdzieś tam znak zapytania został postawiony przy weekendzie w Montrealu, dlatego że tych pożarów było bardzo dużo, już ponad 4 miliony hektarów lasów spłonęły w Kanadzie i taki toksyczny pył, dym unosił się w wielu miejscach i była szansa po prostu, że będzie zatrute powietrze w Montrealu. Ale sytuacja nieco się poprawiła, to jest raz. Dwa, zapowiadane są dosyć gwałtowne, ulewne opady deszczu. I w piątek, i w sobotę. W niedzielę nie, chociaż pogoda jest kapryśna i to się również może zmienić, natomiast na te deszcze na pewno trzeba będzie zwrócić uwagę. Na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę? Na świszcze. Świszcze, nie świstaki. Oglądajcie studio przed kwalifikacjami na Viaplay. Wyjaśnimy tam dokładnie, o co chodzi, dlaczego świszcze, a nie świstaki. Świstaki nie jest do końca źle, ale świszcze <laughs> jest lepiej. No i przed tymi świszczami został ostrzeżony Guan Yu Zhou, który dowiedział się, że no, trzeba na to zwrócić uwagę, bo one mogą zrujnować wyścig, bo jak się taki odważny świszcz napatoczy i dojdzie do kolizji, to samochód uszkodzony, trzeba będzie wycofać się z wyścigu, a do tego nie jest to przyjemne wydarzenie dla nikogo. Więc na świszcze trzeba uważać, a one są bardzo odważne i za nic sobie mają to, co dzieje się na torze. W Alfie Romeo dzieje się dużo. Jan Monchaux, dyrektor techniczny, pożegnał się z Alfą Romeo, a wita się James Key, czyli dobry znajomy i zaufany z McLarena Andreasa Seidla. Andreas Seidl, James Key, James Key, Andreas Seidl, bardzo blisko współpracująca para. Guan Yu Zhou też o tym opowiadał, że właśnie się dowiedział, że będzie James Key dyrektorem technicznym Alfy i był zaskoczony, bo niespecjalnie coś o tym mówił, to znaczy gdzieś tam była sytuacja, no powiedzmy napięta, wyczuwało się, że są jakieś zmiany, ale że tak szybko to nastąpi, oj, tego się nie spodziewali. No i odnotujmy to, bo to jest oczywiście budowanie już struktur pod Audi, które dołączy zamiast Alfy Romeo do ekipy Saubera. Testy koców grzewczych w Barcelonie, takie się odbyły i komentowali to i w Ferrari, i w Mercedesie. No i decyzja ma zapaść w najbliższym czasie, czy pozbędziemy się koców grzewczych w przyszłym sezonie, czy też one pozostaną. I George Russell mówi tak.
Nie było źle i obawy moje były nieco większe. Oczywiście wyjazd na takich niedogrzanych oponach jest trudny i dopiero w okolicach piątego zakrętu one jako tako zaczynały działać. Udawało się je uruchomić, udawało się wprowadzić je w odpowiednie okno temperaturowe, ale problem George'a Russella polega na tym, że to nie są takie warunki, w jakich powinno się testować, bo w Barcelonie było ciepło, bo w Barcelonie jest rodzaj asfaltu i zakrętów, które sprawiają, że łatwo doprowadzić te opony do dobrej temperatury. I w Barcelonie testowano tuż po weekendzie, gdzie tor był mocno nagumowany. A teraz jeśli przyjedziemy w jakieś zupełnie inne miejsce, na nienagumowany tor, na inny asfalt, na inny rodzaj zakrętów, to to dogrzanie po prostu będzie zdecydowanie trudniejsze. I ryzykowanie teraz tego w tym momencie, okej, jeszcze jak gdzieś tam w treningu wyjeżdża samochód, w porządku, no ale w kwalifikacjach, jak jeden jedzie bardzo szybko, a drugi traci kontrolę, bo nie jest w stanie dogrzać opon, albo w wyścigu, problemów może być więcej. Wyczuwam duży znak zapytania i coraz mniej optymistycznie patrzę na wprowadzenie opon bez koców grzewczych w przyszłym sezonie. Tak mi to przynajmniej wygląda na ten moment. Komentował to również Fernando Alonso, że rzeczywiście są tory, na których będzie łatwiej, ale są takie tory, na których ma bardzo duże wątpliwości, czy te opony zadziałają. Może trzeba sprawdzić, jakie testowali wcześniej w Jerez, gdzie było dużo, dużo zimniej, no to opinie były inne. Okej, pełne deszczowe w porządku, ale inne nie wiem. To jeszcze trzy króciutkie informacje. Pierwsza taka, że Nyck de Vries w sumie zadowolony z tego, że ostatnio zrobił postęp. Wiecie, że on jechał pod bardzo dużą presją. Helmut Marko dał mu 3 wyścigi na to, żeby wykaraskać się z kłopotów. To będzie trzeci, bo skasowane zostało Grand Prix Emilii Romanii na Imoli, więc Monaco był 12, pojechał na jeden pit stop, w Hiszpanii był 14, bo tam popełnił błąd w kwalifikacjach, zniszczył opony, no i za wiele się już z tego wycisnąć nie dało, ale tempo wyścigowe było całkiem ok i w sumie na razie wygląda na to, że gdzieś wykaraskał się z kłopotów, ale poczekajmy jeszcze na weekend w Kanadzie. Williams będzie miał poprawki dla Alexa Albona. Na razie tylko Logan Sargeant musi zaczekać, ale Alex Albon pojedzie z poprawkami i dużo sobie obiecują w Williamsie po tym wyścigu i liczą na jakiś punkcik być może. Dla Alexa Albona. Logan Sargeant i Nyck de Vries to wciąż są dwaj kierowcy bez ani jednego punktu w tym sezonie. Dajcie znać, jak sądzicie, zdobędą jakiś punkt w tym sezonie? Będziemy mieli wszystkich kierowców z punktami, czy też będzie zero przy którymś z kierowców, a jeśli tak, to przy którym? Przy Nicku czy przy Loganie? Słuchałem ostatnio długiego podcastu z Loganem Sargeantem, który przyznał, że bardzo kumpluje się, przyjaźni wręcz z Oscarem Piastrim i oni zawsze trzymają sztamę. No i na koniec jeszcze jedna informacja. Mieliśmy 30. rocznicę śmierci Jamesa Hunta, mistrza świata z 76 roku. Kto nie widział, musi zobaczyć film Wyścig. James Hunt, jedna z najbardziej charyzmatycznych postaci, uważam, w całej historii Formuły 1, a później charyzmatyczny komentator, który komentował razem z Murrayem Walkerem i stanowili niesamowitą parę. I tym akcentem kończymy to wydanie Woku Padoku. Piszcie w komentarzach, ja się zawsze staram do tego odnosić. Trzymajcie się, zapraszam na cały weekend w Montrealu, bo szykuje się naprawdę dobre ściganie. Do zobaczenia po wyścigu.